Hej, witam Was, zapraszam Was dzisiaj na film o moich kotach i ogólnie o tym, jak to jest być obcokrajowcem z kotami w Szanghaju. Najpierw garść takich podstawowych informacji na szybko. Z kotem jest o wiele, wiele łatwiej tutaj niż z psem. Kota nie trzeba rejestrować ani na policji, ani nigdzie. No nie trzeba w ogóle nigdzie zgłaszać faktu posiadania kota. Można sobie kota kupić w pet shopie na przykład, albo można sobie wziąć kota ze schroniska, albo znaleźć gdzieś na przykład, albo wziąć od kogoś. No ogólnie no można załatwić sobie kota takimi drogami, jakimi przeważnie się zdobywa kota i można go sobie trzymać w domu i to jest tyle, jeżeli chodzi o prawną stronę posiadania kota, bo tak jak mówiłam, psa trzeba zarejestrować i do tego są obostrzenia typu jakich ras psów nie wolno mieć albo w centrum miasta, albo w ogóle w mieście, niektóre miasta nie pozwalają na jakieś różne rasy psów. Do tego jeżeli chodzi o psy, to są też obostrzenia co do tego, kiedy można je wyprowadzać i tak dalej, i tak dalej. No kotów się raczej nie wyprowadza, chociaż niektórzy wyprowadzają. Ale co do kotów nie ma żadnych obostrzeń. Jak ktoś lubi wyprowadzać kota i kot też lubi być wyprowadzany, to można wyprowadzać gdzie się chce, kiedy się chce i tak dalej, i tak dalej. Jest też bardzo dużo kotów wolno żyjących w Chinach, między innymi w parkach albo w takich osiedlach mieszkalnych, gdzie ludzie, głównie emeryci, tacy starsi, te kotki po prostu dokarmiają. To teraz zacznę Wam trochę od takiej historyjki, anegdotki, no historyjki, znaczy to jest historyjka ode mnie. Kiedy wprowadziłam się do Chin, mieszkałam w takim mieszkaniu, gdzie mieszkało dużo obcokrajowców. Znaczy to było duże mieszkanie z antresolą, salą, dwie kuchnie. Tam było chyba 10 sypialni i mieszkało tam 10 obcokrajowców. Miałam wtedy współlokatorkę, ona była z Włoch i ona posiadała kotkę. Pewnego razu jednak ta kotka zniknęła, to znaczy ktoś chyba nie zamknął drzwi do domu, no bo tam było tyle tych osób, że wiecie, ciężko określić kto i co zrobił i ta kotka tup, tup, tup gdzieś tam uciekła. Kilka osób z naszego mieszkania szukało tej kotki i znaleźliśmy ją po 2 dniach gdzieś w ogóle pod blokiem na osiedlu. Jakoś zdołała się wydostać z bloku w ogóle i do tego miała złamane dwie łapki. Łapkę przednią, czyli tak jakby rękę i łapkę tylną. Z tym, że łapka tylna była złamana w ten sposób, że to było złamanie otwarte, czyli no kość wystawała. Trzeba było kota szybko, szybko zawieźć do weterynarza, do kliniki takiej weterynaryjnej. Wzięliśmy więc samochód i zapakowaliśmy kota i pojechaliśmy. Kot się nam jeszcze wtedy zsikał w tym samochodzie, w ogóle w takim jakby Uberze, no ale dobra już, okej. I zrobili tam tej kotce takie pierwsze badania, żeby sprawdzić, co jej jest i tak dalej, i tak dalej.
I po tych pierwszych badaniach, które trwały, nie wiem, z pół godziny, osoby, weterynarze z tej kliniki powiedzieli, że no dobrze, wiemy mniej więcej co i jak. Teraz trzeba zapłacić takie pierwsze pieniądze, żebyśmy my się w nią w ogóle zajęli i to jest 8000 juanów. 8000 juanów. Na dzień dobry praktycznie. Znaczy, w tym się zawierały te badania, które już jej zrobili, tam jakieś prześwietlenie, coś tam, coś tam w ciągu tego pół godziny i później kolejne koszty, żeby ten kot mógł zostać w tej klinice weterynaryjnej, żeby oni mogli robić kolejne badania przez noc. I powiedzieli też, że nie dają żadnej gwarancji, że ten kot przeżyje kolejną noc, bo teraz trzeba poczekać i zobaczyć, czy ten kot tak kolokwialnie mówiąc, nie zdechnie przez noc. Ale na dzień dobry trzeba było zapłacić 8000 juanów, czyli 4000 i trochę złotych. Później, po kolejnych dniach, kiedy ten kot w końcu nie odszedł przez noc, okazało się, że tylną łapkę trzeba będzie amputować, i co wiązało się z kolejnymi pieniędzmi, które trzeba było zapłacić i koniec końców ta moja współlokatorka z tamtego czasu za leczenie kotki, ogólnie doprowadzenie kotki do stanu <laughs> życia, do stanu tego, że mogła sama po prostu sobie żyć, kosztowało 20 tysięcy juanów. 10 i trochę tysiąca złotych. I ja sobie nie wyobrażam, na co kot musiał być chory w Polsce, żeby to tyle kosztowało. 10 tysięcy złotych. Ja pamiętam, że jak mój kot, znaczy kot moich rodziców miał cukrzycę, taką mega, mega już poważną, to moja mama nie zapłaciła tyle za leki ogólnie, za diagnozowanie tej cukrzycy, niż ja tutaj zapłaciłam za wyleczenie jakiejś prostej infekcji mojej kotki. Więc tak, posiadanie kota w Szanghaju i psa na pewno też, bo koszty leczenia psa są prawdopodobnie podobne, mniej więcej sięgają takich samych kwot, jest bardzo drogie. To jest bardzo droga zabawa. Ja pytałam ludzi w ogóle, dlaczego tak jest, że dlaczego leczenie zwierzaków i ogólnie te kliniki weterynaryjne są tak drogie. I oni mi powiedzieli, że to dlatego, że posiadanie kota bądź psa, no ogólnie posiadanie zwierzęcia w domu to jest już jakaś oznaka luksusu. I jeżeli ktoś chce posiadać kota albo psa, to musi mieć dużo pieniędzy, żeby tego kota ogarnąć, albo jeżeli nie będzie chory, no to żeby go leczyć i tak dalej, i tak dalej. Dobra, i to jest tyle takim słowem długiego trochę wstępu, bo teraz powiem wam trochę o moich kotach. Chodź Basia, pokażesz się do kamery. Basia! Au! Ała! Basia, jeszcze obiektyw prawie zrzuciłaś! Kurwa, Basia! No jak mogłaś? Nic się nie wydarzyło. To jest Basia.
Basia jest ze mną od około 3 lat, ponad już trochę 3 lata. Basia jest ze schroniska, Basia ma około 6-7 lat, nikt nie wie dokładnie ile. Ta taka stara babcia w schronisku mi powiedziała, że około, jak ją brałam, to miała około 3-4 lata, no teraz ma około 6-7. Basia jest taką zwykłą kotką, ale jest ogólnie dosyć taka ała, ała, pocha. Basia jest ogólnie bardzo, bardzo takim niezależnym kotem. Nie lubi za bardzo, jak się ją bierze na ręce, znaczy można, ale tak tylko na chwilę, a potem ona już idzie. Jak chce się pobawić, to przyjdzie sama, bo jak ktoś chce, a ona nie chce, to nara, nie. Znaczy ma ogólnie taki dosyć, jakby to powiedzieć, niezależny charakter. I wkurza się często, o, teraz przyszła. I wkurza się często, jak coś jej się robi wbrew jej woli. Ogólnie jest też bardzo głośna, nie mam pojęcia dlaczego, to znaczy nie, że miauczy bez powodu, ale w takich codziennych sytuacjach, jak na przykład biegnie, to robi takie brr, brr. Jak gdzieś chce wskoczyć, to też takie robi brr, brr, takie pur, pur, nie wiem, o co jej chodzi z tym, ale ogólnie Basia jest bardzo, bardzo fajnym i przyjaznym kotem. Wzięłam tego kota ze schroniska i to była też bardzo, bardzo trudna sytuacja, bo ja znalazłam to schronisko w internecie i te kobietki, to była jedna taka starsza babcia. Oni mi powiedzieli, że to schronisko to tutaj miało być zlikwidowane, ale one to przejęły i chciały te koty na własną rękę i psy, tam były też psy, i chciały te koty i psy na własną rękę gdzieś tam rozdać, ale mówiły, że to jest bardzo, bardzo trudne i ogólnie no bardzo źle to wyglądało, bo to była po prostu taka, nie wiem, taka konstrukcja zbudowana z siatki, różnych dykt i tak dalej, więc no nie wyglądało to zbyt wesoło, ale podziw mega dla tej staruszki i dla tych dziewczyn, bo mówiły, że one że przejęły to schronisko i w ciągu miesiąca udało im się tam rozdać kilkanaście psów i jakieś kotki, więc jakby, a wyglądało na to, że one to wszystko robią za free, po prostu za darmo, więc wow. Ale tak jak mówiłam, jakby kończąc ten wątek i zaczynając następny, trudno mi było znaleźć organizację, która chciałaby mi dać kota, czy to jakiś tam wolontariusz, czy coś tam, bo wiele organizacji mówiło, że obcokrajowcy to są tacy, że biorą sobie właśnie kotka, żeby mieć taką puszystą kulkę u siebie, a potem jak wyjeżdżają, to kotka się albo się zwraca do schroniska, albo się komuś oddaje i się kotka zostawia. I tak, my jako obcokrajowcy mamy tutaj taką opinię, że bierzemy szczególnie koty i fajnie, fajnie, mamy sobie je w domku, potem czas wracać do swojego kraju i kota się zostawia, więc jakby moje koty wyjadą ze mną, jak będzie trzeba je zabrać. I o tym samym mi pisała też Basia, znana jako Azjatycki Cukier na Twitterze. Wymieniałyśmy tam kilka, kilka tweetów i mówiła, że w Singapurze jest dokładnie to samo, że obcokrajowcy bardzo często biorą te koty i potem je zwyczajnie gdzieś porzucają, jak z tego Singapuru odjeżdżają, więc to też nie jest tylko przypadłość ekspatów w Chinach, ale ogólnie obcokrajowców, którzy przyjeżdżają gdzieś na przykład na kontrakt do jakiegoś kraju i potem no. Więc właśnie dlatego jest niełatwo o to, żeby dostać tego kota, jeżeli chcecie adoptować jakiegoś gdzieś za granicą.
Czy mogę już tu? To jest mój drugi kot, to jest Tuesday. Tuesday jest gruby, ale on jest taki, bo no, koty po sterylizacji łatwo tyją, ale Tuesday jest ogólnie bardzo taki skory do współpracy, znaczy można go trzymać, on nie drapie za bardzo, nie ucieka, jest taki nieodważny, chowa się przed wszystkim. To jest kot taki bardzo strachliwy, tchórzliwy, wszystkiego się boi, też nie jest zbyt mądry. Kiedyś chciał wskoczyć na szafę, jakby taką dwumetrową z podłogi i patrzę, on tak się przygotowuje i myślę, że Tuesday to się nie uda, nie próbuj nawet, ale on skoczył i spieprzył się na łeb, no i co zrobisz? Jakby no on nie jest, jest ogólnie bardzo taki fajny i jak się już przyzwyczai do kogoś, jak już kogoś polubi, to jest bardzo taki kanapowiec, lubi przyjść, żeby go pogłaskać i w ogóle można go też wziąć na ręce i on nie będzie protestował. Moje koty ogólnie się już teraz dogadują, chociaż na początku się nienawidziły, tylko było pch, pch, wiecie, każdego dnia. Tuesday, jako że jest tchórzliwy, to się tylko chował za kanapą. Bacha, jako że jest taka waleczna, do tego podchodziła do tej kanapy i prychała na tą kanapę, <laughs> bo wiedziała, że tam jakiś drugi kot siedzi z tyłu, ale już teraz jakby, już teraz siebie tolerują nawzajem, więc wszystko jest... O Jezu, i zaczęli się bić. No dobra. Tuesday chyba nie umie prychać, ani tak miał, że tak bo tylko Bacha na niego prycha, a on tak tylko się chowa i tyle. Więc tak wyglądają te walki. Tuesdaya mam od mojej znajomej, z którą kiedyś pracowałam. Ona jest Australijką pochodzenia chińskiego. Teraz mieszka w Szanghaju i w Szanghaju w wolnym czasie zajmuje się właśnie pomocą bezdomnym kotom. Tuesdaya znalazła gdzieś w kartonie na śmietniku, czy no, ktoś go po prostu wywalił. Ktoś go po prostu wyrzucił. Ona go trzymała przez, nie wiem, chyba rok u siebie i ja jej zapytałam, czy ma jakiegoś kota, żeby Basi dać towarzystwo. Ona powiedziała, że w sumie to może mi oddać Tuesdaya. Więc wzięłam Tuesdaya. Tuesday nazywa się Tuesday, bo został znaleziony w tym kartonie, w tym śmietniku we wtorek. Co do kosztów jeszcze, które ja już musiałam pokryć, to może miała pecha i przez to, że jest taka bardzo żywa i lubiła uciekać pewnego swego czasu, może dlatego też więcej musiałam wyłożyć na nią pieniędzy, żeby ją leczyć, bo Tuesday jest bezwypadkowy, bezkolizyjny, bezkonfliktowy na ten czas, jakby ani razu nic mu nie było. Basia niestety, raz Basia miała problem z zębami i zabrałam ją do weterynarza, 20 minutek, lekarz zapisał jej maść i tabletki na te zęby i 1000 juanów, czyli jakby 20 minut i 500, tam 50 zł z kieszeni. Tylko że lekarz powiedział weterynarz, że jeżeli to nie pomoże, to trzeba będzie usunąć zęby. Niestety po jakimś czasie to nawróciło. Ja poszłam już do innej lecznicy, bo tam się bałam, że drogo będzie, tylko że w tej innej wcale nie było taniej. I za wyrwanie zębów Basi 2 noce w tej klinice i coś tam jeszcze Musiałam zapłacić 6000 juanów, czyli około 3 i trochę tysiąca złotych. No ale jakby co zrobisz, tak? Kot jest chory, trzeba wyłożyć te pieniądze i nie ma jakby żadnego w ogóle gadania na ten temat. I pamiętam, że to było jakieś 2 i trochę lat temu. W tamtym czasie to była dla mnie masakryczna suma pieniędzy. Ja musiałam sobie bardzo wielu rzeczy odmówić, żebym mogła zapłacić za tą Basię i za jej leczenie. Później, rok temu, Basia mi uciekła. Jakby ja szłam po coś, szłam odebrać jedzenie, które zamówiłam, bo koleś jakby czekał z tym jedzeniem na dole. Otworzyłam drzwi, Basia między nogami hop hop i przez okno gdzieś tam. Zanim ja zeszłam na dół, przyniosłam to jedzenie, zostawiłam je w domu, to zajęło, nie wiem, 3 minuty i wyszłam szukać tej Basi, to już jej nie było. Znalazłam ją dopiero kolejnego dnia miauczącą gdzieś tam za płotem i okazało się po kilku dniach, że była chora. Ona prawdopodobnie coś tam zjadła albo coś ją ugryzło na zewnątrz, jak była i okazało się, że to jest po prostu jakaś tam drobna infekcja, tylko trzeba jej dać kroplówkę, trzeba jej dać to, to, to. 3000 juanów, czyli około 1600 zł. I za ogarnięcie tego, że miała gorączkę, nie bardzo chciała jeść i no była taka osowiała, znaczy prawdopodobnie przez wszystko, przez tą gorączkę i infekcję. I przez 3 dni wydałam na nią 3000 juanów, czyli 1600 złotych na to, żeby ją z tego wyleczyć. A tym razem poszłam do jeszcze innej kliniki, to znaczy zapytałam tej mojej znajomej, która ratuje te koty, gdzie jej zdaniem ceny są ok. I ona mi poleciła jedną klinikę, powiedziała, że jej zdaniem tam ceny są uczciwe. Czyli poszłam tam i w dalszym ciągu 3000 trzeba było zapłacić, więc też nie mówcie, że o, pewnie mnie oszukali, jako że obcokrajowiec przed kotem. No nie, wygląda na to, że po prostu takie ceny tych świadczeń są tutaj w Szanghaju i naprawdę chodzi o to po prostu, że posiadanie kota, czy ogólnie zwierzęcia jest luksusem, niestety. Bardzo lubię, ale przyznaję, że ja swoje kotki bardzo, bardzo lubię i fajnie się zgrały. Tuesday jest taki wycofany, bojaźliwy i taki mech, taki boi się wszystkiego. Basia jest za to taka bardziej waleczna, odważna, więc jakby od razu wiadomo, kto kogo terroryzuje. Koty, najlepsze koty. I Basia już próbuje... O Jezu, Basia nie! A! No, no. A Tuesday siedzi i w sumie, nie wiem, czeka, aż go wypuszczę. I to jest w sumie tyle. Dzisiaj trochę takiego luźnego gadania o moich kotach, o tym, jak się posiada koty w Chinach i niestety jest to droga zabawa. Droższa na pewno o wiele, wiele niż w Polsce i ja teraz się tak przygotowuję, że jeżeli... Co oni tam robią z tyłu? Ja tak się przygotowuję, że jeżeli coś im się stanie, to znaczy któreś z kotów będzie chore, to trzeba będzie tak wyłożyć te 3000 juanów, czyli 1600 złotych. No ja konfrontowałam te cyferki, te kwoty ze znajomymi, którzy posiadają koty w Polsce.
To mówili, że to są duże kwoty. Na to się trzeba przygotować. Tak samo przygotować się trzeba na koszty, jeżeli kota chcemy z Chin wywieźć, o tym już mówiłam. Bo trzeba kotu czy ogólnie zwierzakowi zrobić badania, wyrobić paszport, wszystkie niezbędne szczepienia, które niekoniecznie są potrzebne, żeby po prostu kot sobie żył tutaj w domu. I do tego trzeba jeszcze mu zrobić takie, nie wiem jak to się nazywa, ale tam chyba 24 godziny przed wylotem trzeba mu zrobić jakieś tam badania, trzeba mu oczywiście kupić bilet i przewieźć. I mam nadzieję, że ludzie, którzy tam mnie oglądają, zdają sobie sprawę z tego, że jeżeli weźmiecie kota za granicę, to no, praktycznie czymś niedopuszczalnym jest zostawienie go na zawsze, na pastwę losu, gdzieś tam, nie? Że go oddacie do schroniska na przykład. Dziękuję, że wysłuchaliście tego mojego takiego słowotoku na temat posiadania kota w Szanghaju. Jakiś czas temu, chyba 2 lata temu, mówiłam też na kanale Piesologia trochę o psach, więc możecie wejść do tego filmu. To jest stary film, ale rzeczywiście jest trochę o psach, jak to jest posiadać psa w Chinach. I dziękuję za oglądanie tego filmu, dziękuję za łapki, dajcie łapki dla kotów. I tyle. Dziękuję i na razie.